Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Troszeczkę może w drugiej połowie gra nie wyglądała tak, jak sobie zakładaliśmy, chociaż no, Paweł Baranowski no, instynktownie dobijał tam piłkę Michała Maka. No, szkoda, że to była pozycja spalona, ponieważ 2-0 by było i myślę, że łatwiej by nam się grało. No ale Pogoń zaczęła prowadzić grę. No, my mieliśmy podświadomości, że mamy tam jedną strzeloną i myślę, że dzisiaj kolejny raz zespół wykonał kapitalną pracę, począwszy od Bartka Ślusarskiego, gra w defensywie no, wyglądała dobrze. No, jesteśmy być może nie tak, jakbyśmy chcieli, graliśmy do przodu w drugiej połowie, tak jak mówię, ale dzisiaj punkty były najważniejsze, a w końcówce, gdy już po stracie Bartka, no to już tak to musiało pewnie wyglądać. Więc Bartek będzie na pewno to ważny zawodnik w naszej grze i nikt do niego nie miał pretensji, no była walka, każdy dawał dzisiaj z siebie maksa, szczególnie w defensywie, tak jak mówię, bo Pogoń, no był to niewygodny rywal i no, na zero z tyłu się cieszymy.
Mamy od jakiegoś czasu dobre początki, umiemy wykorzystać swoją sytuację pierwszą i potem no po prostu można powiedzieć, no konsekwentnie bronimy tego, no zawsze chcemy strzelić jeszcze, ale widocznie no lubimy takie nerwówki do końca. Ale na szczęście no jest dobrze, no nie tracimy tych bramek za dużo i to najbardziej cieszy. No, każdy daje siebie wszystko i gdzieś tam wydaje mi się pod koniec już brakuje sił, dlatego no staramy się no na pewno nie stracić tej bramki, jak prowadzimy, no to staramy się nie stracić, no z Lechią się nie udało, ale cóż, no teraz dwa mecze na zero, no mamy cztery, bodajże cztery bramki stracone. Wydaje mi się, że imponuje to w lidze, że po prostu mamy taką obronę i to jest najważniejsze, a to czy murujemy, czy po prostu wybijamy, no liczy się wynik i konsekwencja, a my robimy to i to. Lech Poznań zawsze to jest wielka renoma, wielka marka, wielki klub, ale no pokazaliśmy na inaugurację, że z mistrzem Polski potrafimy wygrać, na pewno wiadomo, nie jedziemy tam jako faworyt, broń Boże, ale na pewno jedziemy coś ugrać, na pewno nie jedziemy jako na straconej pozycji.
A czy można powiedzieć, że jedziecie do Poznania jako zespół, który będzie liczył się tutaj w walce o czołowe pozycje w tej grupie mistrzowskiej?
Nie, myślę, że nie wybiegajmy za daleko w przyszłość, jedziemy do Poznania po to, żeby zagrać dobry mecz i przywieźć punkty z Poznania, a to co będzie dalej, to jeszcze długa droga, wiele meczy, jeszcze wszystko się może zmienić.
Nie chcę żadnych deklaracji mówić, my naprawdę Przed tym sezonem powtarzaliśmy, że jesteśmy beniaminkiem, ale wiemy, że po 10 kolejkach no nie możemy cały czas na tym jechać. Myślę, że będziemy dla każdego niewygodnym rywalem i no jak będziemy grać blisko siebie z zaangażowaniem, no to możemy jakąś tam pokusić niespodziankę z rywalami, którzy są no, faworytem spotkania z nami.
Mamy za sobą ciężki tydzień. W krótkim czasie 3 spotkania, problemów kadrowych nam nie brakowało, ale nie narzekamy, staramy się je rozwiązywać. Przystępowaliśmy dzisiaj do tego spotkania z myślą zdobycia 3 punktów, ale też patrzyliśmy na Pogoń Szczecin jako na drużynę z potencjałem, zwłaszcza w przednich formacjach i na pewno Pogoń w niektórych akcjach na boisku to potwierdziła. Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, to co powiedział trener, generalnie na przebieg całego spotkania zdecydowała przede wszystkim ta pierwsza minuta, druga minuta meczu, kiedy Mójta dośrodkowuje, Paweł Komolow strzela bramkę na 1-0, myślę na 1-0. Myślę, że w dalszej części pierwszej połowy gra była wyrównana, chociaż na pewno Pogoń była tą drużyną, która bardziej optycznie posiadała piłkę, ale my umiejętnie się ustawialiśmy w obronie. Po przerwie na pewno graliśmy zbyt głęboko cofnięci, musieliśmy naprawdę sporo się nabiegać, żeby wychwycić, powiedzmy, to rozgrywanie piłki przez Pogoń, ale dowieźliśmy wynik do końca, jesteśmy szczęśliwi, że mamy 3 punkty. Bywają właśnie takie mecze, że grając nie do końca, utrzymując się przy piłce, można te 3 punkty zdobyć i się bardzo z tego cieszymy.
Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.